Ekipa Donalda Tuska po to siłą przejmowała prokuraturę, żeby wrócić do tej komunistycznej zasady: dajcie człowieka, a znajdzie się paragraf. Przeanalizujmy te zarzuty, które dzisiaj zostały ogłoszone wobec pana ministra Zbigniewa Ziobry. Pierwszy zarzut kierowania i założenia grupy przestępczej. Proszę państwa, ten zarzut ma uzasadniać aresztowanie. Jeżeli ten absurdalny zarzut byłby poważny, no to ta grupa miałaby strukturę sformalizowaną i tajną. W celu popełnienia przestępstw taka grupa musiałaby być powołana. Przecież to jest jeden wielki absurd. Jeden wielki absurd. Kolejny zarzut przywłaszczenia. To byłoby pierwsze w historii przywłaszczenie, w którym rzekomy sprawca nawet nie czerpał ze środków żadnej korzyści, ani nie dysponował i nie władał przeznaczonymi pieniędzmi na rzecz konkretnego i innego podmiotu. No przecież zupełny absurd. Kolejny zarzut związany jest z niedopełnieniem obowiązków, bowiem minister Ziobro miał nie zdecydować o wyłączeniu swego zastępcy, ministra Romanowskiego, od sprawowania nadzoru nad realizacją dotacji celowych przyznanych Instytutowi Wymiaru Sprawiedliwości. A w jakim trybie miałby ktokolwiek decydować o wyłączeniu? Bo takiego trybu w przepisach nie ma. Kompletny absurd. Kolejny absurd. Zarzut związany z poleceniem, wydanym poleceniem rzekomo przez pana ministra Ziobrę ministrowi Wosiowi w sprawie nabycia Pegasusa. No, na czym miałoby polegać to przywłaszczenie? Bo chodzi tu o przywłaszczenie, rzekome przywłaszczenie pieniędzy publicznych. Miałby polegać na tym, że środki zostały przelane z jednego rachunku na drugi, z jednego rachunku Skarbu Państwa na drugi rachunek Skarbu Państwa, tak?